Ta inwestycja nie mogłaby powstać, gdyby nie przyjaźń, gdyby nie współpraca dwóch samorządów. Jednym samorządem to jest samorząd oczywiście gminy Krynki, na czele z panią Jolantą Gudalewską, ale również na czele ze wszystkimi, z, z jej zastępcą cudownym, z panią skarbnik, ze wszystkimi radnymi, z panem przewodniczącym, z wszystkimi, z, również z panem kierownikiem, który, który tutaj za każdym razem nas wspierał, i panią sekretarz oczywiście. Drugim samorządem, który oczywiście był inicjatorem, był nadzorującym, to jest powiat sokólski. I bardzo serdecznie dziękuję radnym. I nie byłoby tej inwestycji, gdyby nie przychylność jeszcze jednej instytucji, bardzo ważnej instytucji, gdyby nie konserwator zabytków. Wiecie Państwo, że Kruszyniany to wieś o, e, objęta właśnie tym nadzorem konserwatorskim. Bez współpracy z konserwatorem zabytków nie byłoby możliwe konanie tej inwestycji. Adam Musiuk przy planach Kruszynian, przy realizacji y, planów. Siedzimy nad tymi planami i z serca, naprawdę z serca, wyrwało się panu konserwatorowi, mówi, a co to jest za droga? Ta prowadząca do domu parafialnego prawosławnego. Pan konserwator mówi, słuchajcie kochani, ja wam idę na rękę w wielu sprawach, dbając oczywiście o wszystkie aspekty konserwatorskie, nie popuszczając na jotę, jeżeli chodzi o zabudowę, ale tą drogę musimy zrobić.
Padły przed chwilą słowa, że zgoda buduje i rzeczywiście ja bardzo mocno chcę podkreślić to, że te spotkania na początku gdzieś tam się troszkę rozchodziliśmy, jeszcze zastępca mój brał udział w tych spotkaniach, natomiast bardzo szybko się okazało, że jesteśmy w stanie, jak to młodzież mówi, nadawać na wspólnych falach, ale powoduje to, że naprawdę powstaje tu u Państwa na tym terenie fantastyczna inwestycja, świetne rozwiązania. One z jednej strony będą służyć mieszkańcom ku ich wygodzie, ale z drugiej strony, i to nieczęsto się zdarza, muszę to podkreślić, szanujecie tutaj Państwo ducha historii, nasze dziedzictwo i widzicie o wiele szerszy aspekt niż tylko, no w tym przypadku wygodny asfalt. To wszystko zaczyna się budować i ja myślę, że dzisiaj robimy taki mały krok do dalszej współpracy.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że dzisiaj możemy się tutaj spotkać, oddać do użytku tą drogę, która jest no, nowoczesna, wygodna, bezpieczna. Ona nie tylko będzie łączyć miejscowości, ale także ludzi i będzie służyć nam wiele, wiele lat tutaj w sposób, mam nadzieję, że trwały.
Cieszę się, że mogę uczestniczyć w tym wydarzeniu. Jako radny powiatowy powiatu sokólskiego jest to moje pierwsze tak oficjalne otwarcie drogi.
I cóż, niech ta droga służy nam długo, bezpiecznie i jak najlepiej dla wszystkich mieszkańców. Dziękuję bardzo.
My ze swojej strony chcieliśmy podziękować panu starostwie, wszystkim mieszkańcom za współpracę przy realizacji tej inwestycji. Dzięki dobremu działaniu i zarządzaniu przez samorząd powiatu sokólskiego mogliśmy sprawnie to zrealizować. My chętnie pomożemy w kolejnych realizacjach i, i zachęcamy do, żebyście pamiętali o nas i zapraszali nas do tej współpracy. Także dziękujemy wszystkim.